Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w naszym ogródku. Miałem zrobić wcześniej spacer, pokazać Wam, jak to wygląda, ale jak zwykle jakoś nie było czasu. Pierwsze pomidorki już jedzone oczywiście. Mamy połowę sierpnia. Dzisiaj będziemy pierwszy zbiór robili, pierwsze przetwory. Tak się prezentują nasze pomidorki. Niestety ta pogoda nie sprzyja za bardzo, strasznie pękają. Musiałem też zrobić oprysk. O matko, co tutaj się dzieje? Środkiem chemicznym, żeby je ratować, bo no to już jest dojrzałe wszystko. Bo waroza prawdopodobnie zaatakowała. Usuwaliśmy liście. Zobaczcie, tutaj niektóre praktycznie w ogóle liści nie mają. Tak to wygląda. Ta waroza. No i mam nadzieję, że trochę przystopowałem tym opryskiem rozwój tego wszystkiego. Tych oczywiście niepożądanych rzeczy. Tutaj żółciutkie, też dojrzałe. To black cherry, to już tak z 1,80 m ma. On rośnie jak szalony. Ciężki rok w tym roku. Na początku te przymrozki, później upały, to też się nie chciały wiązać pomidory. Tutaj chyba sucha zgnilizna. Popękane, zobaczcie, już pleśń. No, ale trzeba sobie radzić w takich warunkach, jakie mamy. Nie jest najgorzej. Tutaj nam Blauhilda rośnie, ładnie kwitnie. Por zarośnięty. Łąka kwietna. Tutaj mamy cebulę sianą, tą z dymki już wyrwałem. Bób, ostatni rzut chyba. Proszę bardzo. Bakłażany, jakie ładne, jednego już żeśmy jedli. Papryka trochę słabiej. Jest trochę owoców, ale nie wiem, czy zdążą dojrzeć, jednak w gruncie to jest ciężko z papryką. Mamy kilka krzaków, tam jest ostra, widać taka ciemna. Nie wiem, czy ona naczerwieni je. Zaczerwieni się. Marchewka ładna. Pietruszka też już zatrzymało się, bo tutaj ta jakaś choroba też weszła, zaczęła ginąć. Dzisiaj chyba ostatni zbiór ogórków. I tak dosyć długo. Te emy i drożdże dosyć długo ratowały. Tutaj zobaczcie, już też dojrzałe z samosiejki, samosiewki pomidorów. Selery trochę małe, ale jeszcze mam nadzieję, że urosną. Kwiaty też już tutaj dali, ten pierwszy rzut przekwit. Buraczki bardzo ładne. Zobaczcie, jakie buraczki.
Najśmieszniejsze jest to, że nie sialiśmy w ogóle okrągłych, a tutaj okrągłych też jest, nie wiem, chyba cały rządek. Nie wiem, jak to możliwe. Cynie, kapustę też ten chowacz nam zaatakował. W miarę te główki, jak się z wierzchu ściąga te liście, to w środku jest w miarę malutka, ale tak na surówkę, na obiad, na raz akurat. Mamy dalie wysokie, szczępiaste. Tutaj mamy szpinak. Też można byłoby już go rwać, dynia. Tutaj już zakwitł nawet ten szpinak. Fasolka. Jakieś tam pojedyncze krzaki, bo też są strasznie ciężko rośnie w tym roku. Zobaczcie, nie mieliśmy takiego w ogóle, takiej dali. Zobaczcie, jaka śliczna. Kolor jaki ładny. Dynie, też te samosiejki. Tutaj sobie rosną. Kukurydza. Też pierwszą już jedliśmy. Pierwsze dwie. I teraz jakoś taki przestój jest. Nie wiem czy... No jeszcze musi dojrzeć. Cukinie oczywiście obrodziły jak wściekłe. Pełno przetworów. Cały czas jemy. Dynia. Hokkaido najtrudniejsza, najbardziej wrażliwa, jeżeli chodzi chyba o te dynie. Już zarosło trochę. Już nie ma mocy przerobowych. Ale nie jest źle. Mamy godzinę parę minut po siódmej. A tutaj nasze poletko owoców tropikalnych. Też zobaczcie, jakaś choroba zaatakowała. Strasznie to wygląda. Takie ładne sadzonki. I niestety, niestety za dużo to już nie dojrzeje. Trochę już pojedliśmy, trochę pomroziliśmy. To już chyba też dojrzały będzie. To jest ten chyba Harentejs? Nie, to jest ten oliwin. Tu jest ten Harentejs. On jest dobry, ale widzicie, malutki. Nie udał się w tym roku. Kolejne zawiązki owoców są, ale już to będzie trzeba obrywać, żeby on wykarmił te większe, bo już bo tutaj dorwania są raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzeba będzie rwać melony, zbierać i mrozić. I tu jest ten inny, to jest chyba ten cukrowy, ten podłużny. A to jest ten oliwin, to jest Malaga. Arbuza też jedliśmy już pierwszego, bardzo dobry, słodki, koło 4 kg, miał niecałe 4. Tak widać, jeszcze coś odbiły te arbuzy. Tutaj już tego też będzie można skonsumować, chyba ten też będzie ponad 5 kg.
Poziomki też owocują cały czas. Ładnie. Zobaczcie, jakie duże. Pyszne. Truskawki w skrzyni rosną. Puszczają kolejne kłącza. Koperek wreszcie. <clears throat> Wreszcie mamy. 4 czy 5 torebek wysianych. Nic nie chciało wschodzić. Dopiero te ostatnie trochę tutaj wysiałem tak luzem i coś tam rośnie. Jeszcze sałatę na rozsadę. Tu jakieś buraczki się zaplątały, nie wiadomo skąd. Zobaczcie, takie dwa burale wielkie. Pelargonie siane przez nas. Też ładnie rosną. Tutaj nam truskaweczki dojrzewają. Po troszkę. Co któraś. Rabarbar. Melisa też żeśmy rwali. Suszyli. Tu fasolka była posiana, to zobaczcie ile z tej fasolki wzrosło. Cały taki okrąg był zrobiony. Tutaj trochę jest, ale też to malutko kwitnie. Dalie. Tutaj też w skrzyni. Słabo tutaj ta nasza malino-truskawka. Jakoś tak ładnie zakwitła. Myślałem, że będzie owoc, ale niestety <clears throat> w malinach przerwa w owocowaniu. Niektóre owocują te średnie takie, można powiedzieć. O, te już jesienne. Zobaczcie, owoców jest dosyć sporo. Przerwa była. Te letnie się skończyła, jesienne jeszcze się nie zaczęły. Malino jeżyny jest sporo. Malutka taka. Specyficzny smak. Taka mała jeżyna, można powiedzieć. Wrotycz kwitnie. No i tak to wygląda. Ciężki rok. Upały, później deszcze. Prawie 2 tygodnie deszczy. Też niezbyt pozytywnie wpłynęły na niektóre rośliny, na pomidory zwłaszcza. Ale co zrobić? Życie. Borówki rwiemy cały czas. Trochę nam ptaki pędzlują. Niestety. Pink Lemonade jest najlepsza. Najbardziej słodka odmiana.
Już dużo porwane. Zaczynają się kończyć. Początek końca, można powiedzieć. Już ładnie przyjęły te żurawina, dwa sadzonki. Tu mamy lubczyk. Tu je też ładnie rosną. Tu mamy jagodę kamczacką. Też puszcza nowe pędy. Tutaj jagoda goi, widzę, rośnie jak szalona. Kwitnie, zobaczymy, czy owoce będą. Będą. Już są chyba. Zobaczcie, chyba to już jest pierwszy owoc. Jakiś taki marny, wyschnięty. No. Ale jest. No i sad. Mieliśmy topinambur, to nam sarny obgryzły. Prawdopodobnie sarny. Tutaj gruszki dojrzewają ładnie. 4 sztuki była, jedna spadła. Tu ostatnio obsypałem trochę trawą. Kartony rzuciłem i trawę, bo zaczęło już przerastać. Te nasze bezobsługowe grządki, nie do końca takie bezobsługowe. Tutaj też zarosło, znaczy strasznie, no nie jakoś tam strasznie, no na wiosnę robiliśmy i w tym tygodniu to oplewiłem i też kartony, słomę i trawą przysypaliśmy. I mam nadzieję, że do wiosny będzie spokój. Murarki też tutaj porobiły dużo kokonów chyba, widać, że ta słoma jest pozaklejana. To ten poroterm jednak za duże ma oczka, trzeba będzie więcej słomy dać, żeby te murarki sobie tutaj gniazda porobiły. Pingwa też ładnie dojrzewa, znaczy dojrzewa, rośnie, jeszcze do dojrzewania to jeszcze trochę, ale już ładne, sporo owoców jest. Brzoskwinie jeszcze nie owocują w tym roku. Tu jabłuszka też, zobaczcie, naturalne, 100%. Pryskane było tylko olejem rydzynowym i drożdżami. Nie wiem czy i emami też. Tutaj papierówka była, też pojedliśmy. Ciasto było zrobione. Było trochę jabłuszek. Tutaj mamy wiśnię taką dziką, można powiedzieć. To też była tak poskręcona od tej mszycy, ale widzę, że lepiej wygląda. Śliwka. Też ciężko te śliwki, powiem wam. Zobaczcie, jakie poskręcane liście dalej są. Nie wiem, od czego to jest. Było tak tyle kwiatów, owoców też było na początku i pooblatywało wszystko. I jedna, i druga. Śliwki to. No, zobaczcie. Nie wiem, czy to w ogóle dojrzeje. Jedna śliwka na całe drzewo albo dwie. No niestety.
Tu mamy też wiśnie, też ona dostała trochę strzała, miała kilka owoców, ale nie za wiele, też tak słabo tu rośnie. Ma kilka lat, ona była tak samo jak te śliwki wrzucona. Tak, nie wiem, czy powoli, czy w ogóle nie rośnie. No i gruszka ostatnia. To też troszeczkę lepiej wygląda, tu ją obornikiem, kompostem trochę zasiliłem. I troszeczkę lepiej, ale też nie puszcza w ogóle nowych pędów. Ona była niedawno sadzona, ale jakoś tak i tak marnie wygląda. Tu muszę trawę jeszcze pod te drzewka wyścielić, to już czasu brakło. No, i tak się prezentuje nasz ogródek. Nasze owocowe części ogrodu, można powiedzieć. Początki ogrodu. Brzoskwinie porosłe, to są też samosiejki. Przesadzone oczywiście. Tutaj też mamy ten świtośliwę. Jedną, drugą. Pozasłaniane, bo zaczęły obgryzać się sarny i też te biedulinki takie. Ale jeszcze trochę i ogrodzimy. Mamy morele, się w miarę trzyma, tfu, tfu, odpukać. No i jabłonka niestety nam padła. Już nic z tego nie będzie. Coraz tu zaczęła schnąć od góry. I tak do samego dołu, widzicie, o tu jest jeszcze zielona. Ale myślę, że już nie przeżyje niestety. No dobra, i tym smutnym akcentem śmierci naszej jabłonki będę się z wami żegnał. Fajnie tutaj dalie powsadzaliśmy między te porzeczki, rozwesela tutaj troszeczkę ten sad koloru nabrał. No, także dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, ktoś ma jakieś pytania, subskrybowania. No i do następnego, cześć.